Program edukacyjny Przygody detektywa Bartka proponuje ćwiczenia z zakresu języka angielskiego w formie zabawy wszystkim uczniom będącym na poziomie początkującym oraz słabo zaawansowanym. Po wybraniu postaci dla grającego możemy ustawić stopień trudności ćwiczonego tematu dla konkretnego ucznia. Program oferuje trzy poziomy trudności: łatwy, średni oraz trudny. Jest przeznaczony dla uczniów od trzeciej do szóstej klasy szkoły podstawowej. Na każdym poziomie trudności można wybrać tylko te całości tematyczne, które będziemy dalej ćwiczyć. W tym programie zadaniem uczniów jest pomoc brytyjskiej królowej Elżbiecie w odzyskaniu skradzionych jej klejnotów koronnych. Jest to sposób doskonalenia języka angielskiego w formie zabawy. Otwieramy wspólnie stronę główną. Na obrazku przedstawiającym Londyn znajdują się ikonki ukrywające poszczególne ćwiczenia, które umożliwią nam pracę z przedstawionymi tematami. Wypróbujmy razem niektóre zadania tematyczne. Ćwiczenie ze słuchu. Wymienianie liter, spelling przez osobę władającą językiem angielskim jako ojczystym.
P R U.
Praca ze słówkami umożliwia bardziej szczegółowe ćwiczenia w zakresie danego tematu. Wszystkie angielskie słówka są również odczytywane przez native speakera.
Mouse. Zebra. Letter. Married.
Po sprawdzeniu ćwiczenia w przypadku błędnej odpowiedzi program podaje dla porównania odpowiedź poprawną, a następnie dalsze wygenerowane ćwiczenie. Podczas wykonywania ćwiczeń gramatycznych uczeń będzie przyporządkowywał odpowiednie formy, wybierał z wielu możliwości lub dokonywał przemieszczenia. Ćwiczenia gramatyczne zostały stworzone niezależnie od podręczników do nauki języka angielskiego. Ćwiczymy formy gramatyczne, a nie przerabiane w danym momencie słownictwo.
Każdy uczeń, który bezbłędnie rozwiąże 10 zadań, otrzyma na użytek długoterminowej gry jeden diament spośród ukradzionych królewskich klejnotów koronnych. Prócz tego otrzyma również natychmiastową nagrodę w postaci zabawnych animacji ukazujących się na ekranie. Z przygodami detektywa Bartka doskonalenie języka angielskiego staje się świetną zabawą.